Partnerem odcinka jest NordVPN.
Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
Jeśli chodzi o generalnie pokusy i ambicje, to ludzie od tysiącleci są tacy sami, zmieniają im się tylko możliwości. To samo tyczy się cenzury. W naszych czasach można ją uprawiać na wiele sposobów, bo i mediów jest wiele. A jak to wyglądało kiedyś? Dzisiaj opowiemy Wam o tym, kto i dlaczego banował oraz palił książki, kiedy powstał indeks ksiąg zakazanych, jak doszło do sytuacji, że na czarnej liście kościoła znalazła się Biblia, jacy polscy autorzy na tejże czarnej liście się znaleźli, czemu nigdy nie było tam Mein Kampf i kiedy Niemcy dokonali bibliokaustu. Czas na nowy odcinek Historii bez cenzury. Index Librorum Prohibitorum! Nie, to nie jest jakiś mało znany czar z Harry'ego Pottera, tylko nazwa spisu, od którego musimy dzisiaj bezdyskusyjnie zacząć. Chodzi bowiem o indeks ksiąg zakazanych, który Kościół katolicki prowadził przez ponad 400 lat. Jaki miał powód? Dobry, przynajmniej z jego perspektywy, bo chodzi o walkę z niewygodnymi tekstami. Przede wszystkim tymi autorstwa Marcina Lutra i innych gości odpowiedzialnych za reformację. Co gorsza, to już nie był przyjemny X wiek, kiedy w Europie było w porywach z 9 książek. Oczywiście przesadzam, żeby się zaraz nikt nie czepił. W każdym razie za sprawą wynalazku druku teksty, również te niewygodne, można było trzaskać masowo. Kościół zareagował względnie szybko. Pojawiły się papieskie dokumenty zalecające palenie heretyckich tekstów. Czasem też organizowano pokazowe jaranko, ale przede wszystkim zadbano o to, żeby ludzie dowiedzieli się, co grozi za produkcję, posiadanie i handel. Oczywiście cały czas mówimy o heretyckich tekstach. Otóż wieczne potępienie. Jednak to nie wszystko, bo uznano, że trzeba lepszego systemu kontroli i terroru, więc nie powinno was przesadnie dziwić, że przodownikami pracy w tej kwestii okazali się Czesi. Nie no, oczywiście, że Niemcy, a konkretnie pewien biskup z Frankfurtu, który wymógł, żeby na jego rewirze nie mogła się ukazać żadna książka, która nie miała stosownego, nomen omen, błogosławieństwa kościelnego. Jednak przełomowy dla losu wielu książek okazał się Sobór Trydencki w 1545 roku. Na nim nie tylko ustalono, jaka jest jedyna słuszna i warta poznawania wersja Biblii, chodzi o jej łacińskie tłumaczenie zwane Wulgatą, bo było jeszcze coś.
W skrócie stwierdzono, dobra, bierzemy się już na poważnie za te niewygodne teksty. Musimy powołać specjalną komisję, która ustali, jakie księgi mają być zakazane i później ten zakaz będziemy egzekwować. W końcu od czego mamy inkwizytorów, prawda? No i faktycznie komisja zbierała się parę razy w roku, przeglądała różne teksty i oceniała je pod kątem poprawności teologicznej i zgody z moralnością Kościoła. Ostatecznie jednak o tym, co ma się znaleźć na czarnej liście, miał zdecydować papież. W końcu ukazał się oficjalny indeks posoborowy. Był rok 1564. Jakie teksty tam znajdziemy? Oczywiście to, co śmiał wyszczekać Luter, Kalwin i im podobni, ale niektórych zapewne też zdziwi, że Biblia trafiła do indeksu ksiąg zakazanych, a konkretnie wszystkie wersje Biblii poza uznaną oficjalnie przez Kościół Wulgatą, a zatem wszystkie inne łacińskie tłumaczenia, przekłady na języki narodowe, to wylądowało na czarnej liście, co jednak na dobrą sprawę nie było przesadnie szokujące. Natomiast z biegiem czasu komisja zaczęła na czarną listę wrzucać coraz więcej tekstów niereligijnych, co wystarczyło, żeby stać się autorem wyklętym. Kościelnego bana można było dostać za pisanie o rzeczach obscenicznych i generalnie niemoralnych, ale szkoda tylko, że wystarczył czasem tylko fragment, żeby cała publikacja przez niego wjechała do indeksu ksiąg zakazanych. Tak na przykład było z Dekameronem, w którym owszem jest co nieco pikanterii, ale z drugiej strony znakomicie ukazuje, jak różne warstwy społeczne żyły w czasie epidemii dżumy. Wychwala się tam też godne wychwalania ludzkie postawy, ale to już nie obchodziło komisji, która o dziwo o wiele łaskawiej obeszła się z dziełem życia Mikołaja Kopernika. Żeby było jasne, komisja była ta sama, ale członkowie już zupełnie inni, bo przeskoczyliśmy sobie do roku 1616, bo wtedy właśnie o obrotach ciał niebieskich wjechało do indeksu ksiąg zakazanych. Późno, zważywszy na to, kiedy sam pan Mikołaj Kopernik udał się obracać między ciałami niebieskimi, czyli że umarł. W każdym razie równie szokujące jest to, że jego dzieło zostało tylko częściowo zakazane. Zalecono jedynie, żeby pozwalać na publikację tylko takich wydań, w których znajdą się adnotacje dla czytelnika, informujące, żeby nie brał tego wszystkiego za pewnik, że to są tylko takie tam hipotezy autora. Swoją drogą Mikołaj Kopernik nie był jedynym Polakiem, jaki znalazł się w indeksie ksiąg zakazanych, bo w różnych edycjach pojawili się jeszcze Mikołaj Rej czy Adam Mickiewicz. Ten ostatni za to, że jego teksty były zbyt polityczne.
Na bank kojarzycie tę sytuację, jak raz na jakiś czas jest aktualizowana lista szkolnych lektur, no i panuje wielkie oburzenie zarówno w kwestii tego, co się tam dodaje, jak i co się usuwa. Nie inaczej było z indeksem ksiąg zakazanych, bo na przykład potężne zdziwienie u niektórych wywołało wciągnięcie na czarną listę Talmudu, jednego z podstawowych tekstów judaizmu, i to dosyć szybko, bo w 1596 roku, albo tekstów Machiavelliego, co wywołało uliczne protesty we Florencji, więc to nie tak, że ludzie zawsze z pokorą przyjmowali te zarządzenia. Ostatnia z 16 aktualizacji miała miejsce w 1948 roku i na liście znalazło się ponad 4000 pozycji. A wiecie, co nigdy nie zagościło na czarnej liście Kościoła? Oczywiście, że Mein Kampf. Przyglądano się tej książce w komisji, jednak ostatecznie uznano, że ta podstawa zbrodniczej nazistowskiej filozofii nie może zostać wciągnięta do indeksu ksiąg zakazanych, bo bądź co bądź Adolf Hitler to głowa państwa i byłoby to niezgodne z naukami świętego Pawła. Z innych autorów, którym przyglądano się na komisji, ale ostatecznie odpuszczono, warto też wymienić chociażby Karola Darwina. Generalnie jednak indeks ksiąg zakazanych nigdy nie spełnił pokładanych w nim oczekiwań. Nie było opcji, żeby sprawnie kontrolować, kto ma jakie książki, a czarnej listy mało kto się trzymał. Druk robił się zbyt powszechny, w związku z czym Kościół stwierdził, że nie ma co już z tym walczyć, prawda? No nie do końca. Bo owszem, na Soborze Watykańskim II w 1966 roku ogłoszono, że indeks ksiąg zakazanych przestaje obowiązywać, ale w tym znaczeniu, że nie trzeba się już obawiać wiecznego potępienia za czytanie tych wszystkich tekstów. Poza tym Kościół odpuszcza sobie cenzurę i pokłada nadzieję w dojrzałym sumieniu czytelników i wydawców, aczkolwiek indeks ksiąg zakazanych pozostał moralnie wiążący, czyli że mile widziane jest, jeśli wierni będą się tych tekstów wystrzegać. A czy palenie książek jest równie nieskuteczne, co ich zakazywanie? No, jeśli chodzi o odzyskanie kontroli nad tym, co ludzie czytają, no to tak, to też się nie za bardzo przekłada. Niemniej jednak palenie książek to jest bardzo mocny symbol, co zauważono już setki lat temu. Puszczanie z dymem tekstów religijnych i filozoficznych to jest bardzo mocny wyraz pogardy wobec ludzi, dla których te teksty są po prostu filarami życia. Innymi słowy, wspaniała pożywka dla propagandy i moglibyśmy tutaj namnożyć przykładów bardzo wiele sprzed wieków, ale po co, skoro nie minęło jeszcze nawet 100 lat od tego najważniejszego.
Teatralna atmosfera, płomienie, jawna pogarda wobec ludzi uznawanych za gorszych. Oczywiście, że przenosimy się do hitlerowskich Niemiec, a w zasadzie do samego ich początku, bo do maja 1933 roku, konkretnie do 10 maja, kiedy miała miejsce wielka akcja palenia książek. I od razu musimy sobie zaznaczyć, że o dziwo ogromną rolę w tej akcji odegrali studenci. O dziwo dlatego, że przecież studenci często kojarzą się z oporem wobec totalitaryzmu, wobec tyranii. Chociażby nasi żacy konspirujący za zaborów czy za komuny. No ale nie każdy i nie zawsze może się takimi młodymi ludźmi pochwalić. Oczywiście cała akcja przeciwko duchowi antyniemieckiemu, w ramach której odbyło się palenie książek, została wymyślona i zorganizowana przez partię. Choćby w Berlinie w czasie bibliokaustu przemawiał Hermann Göring, ale bez udziału studentów by się to po prostu nie udało. Tymczasem do puszczenia z dymem przełomowej literatury znalazło się naprawdę wielu chętnych w 34 miastach akademickich. Jak wyglądało to nazistowskie przedstawienie? Ułożono wielkie stosy z kłód, a jak się ściemniło, to w ich stronę ruszyły kolumny studentów. Ci najbardziej zaangażowani byli ubrani w niebieskie koszule, białe spodnie i buty oficerki. Za nimi szli kolejni, przygrywała im orkiestra. Oczywiście, że staroniemieckie marsze. To wszystko odbywało się w świetle pochodni, a z tyłu jechały ciężarówki, na których zapewne domyślacie się, co było. Naturalnie, że książki, w przypadku których uznano, że ich treść podważa życie rodzinne, małżeńskie lub miłość albo etykę naszej młodzieży lub naszą przyszłość, bądź uderza w korzenie niemieckiej myśli, niemieckiego domu oraz w siły witalne naszego narodu. Oczywiście zupełnie przypadkiem były to książki żydowskich autorów. Po dotarciu na miejsce zaczynał się główny element pokazówki.
Jurgen, co wy tam palicie? Marksa, ale jak minister chce, to Franz ma Einsteina.
Studenci tworzyli łańcuch i podawali sobie z rąk do rąk kolejne książki, które niebawem lądowały w płomieniach. A przy tym jeden z nich wykrzykiwał nazwiska takich właśnie autorów jak Einstein, Marx, ale też Hemingway czy Kafka. I nie możemy sobie, znaczy może i możemy, ale bardzo bym nie chciał nie skorzystać z tej sytuacji, żeby nie podzielić się z wami moją refleksją na temat procesu przed chwilą wymienionego pana Kafki. Jest to moim zdaniem straszny gniot i ja wiem, że to jest książka wydana mimo zakazu autora, już po jego śmierci, ale aż mnie telepie, jak o tym myślę. Wróćmy już może jednak do Niemców, którzy bynajmniej nie palili dzieła Kafki dlatego, że Opicie się błota z solą i żyganie godzinami za śmietnikiem jest lepszą inwestycją czasu i sił niż czytanie procesu. Do ognia poleciały też egzemplarze żydowskiej Biblii. Oczywiście Niemcy podczas tego złowrogiego performance'u nie spalili wszystkich egzemplarzy zakazanych przez siebie książek, no bo było tego zbyt wiele, nawet jak na ich wielkie stosy. W kolejnych miesiącach wycofywano z bibliotek, czytelni i innych miejsc zakazane teksty i szło to w większości na makulaturę, co nie zmienia oczywiście faktu, że 10 maja z dymem poszło jakieś 90 tysięcy woluminów. Tygodnik Time, opisując akcję, użył określenia bibliokaust. Przesadzili? Dziś pewnie wiele osób uznałoby, że tak, przy czym pamiętajcie, że to był rok 1933 i o Holokauście, ludobójstwie jeszcze się nikomu w najstraszniejszych koszmarach nie śniło. To znaczy, okej, może się komuś śniło, nazistom i innym psychopatom, przy czym raczej w ich przypadku nie były to koszmary. Tak czy inaczej redakcja, tworząc ten zbitek Bibliokaust, połączyła słowo Biblia w znaczeniu księga i Holokaust w tym oryginalnym znaczeniu, czyli ofiara całopalna. Niemniej jednak to straszne palenie książek okazało się potwornym proroctwem, które większość opinii publicznej po prostu olała. Wśród tych osób byli ludzie, którzy zdecydowanie powinni wiedzieć lepiej. Tymczasem uznali akcję z 10 maja za niewinną, acz żenującą dziecinadę. Takie teksty można było usłyszeć na spotkaniu Amerykańskiego Stowarzyszenia Bibliotekarzy. No serio, ci ludzie akurat zdecydowanie błyskawicznie powinni skojarzyć, do jak strasznych rzeczy mogły doprowadzić inaczej, do jak strasznych rzeczy doprowadzały już w przeszłości takie manifestacje. No ale niebawem cały świat miał się przekonać, do czego dążyli Niemcy. Żeby jednak nie kończyć przesadnie pesymistycznie, to na koniec zapodamy Wam jeszcze jeden przykład publicznego spalenia książki. Zaryzykujmy nawet stwierdzenie, że całkiem zabawny, choć też wiążący się z manifestacją niezadowolenia. Miało to miejsce w 1836 roku w angielskim Norwich. Co więcej, publiczne spalenie książki zorganizowała Biblioteka Publiczna, bo tamtejszej ekipie bardzo nie spodobało się tłumaczenie książki o Fauście, jakie popełnił pan George Borrow. Mianowicie nie spodobało im się to, że tłumacz obraził ich miasto w tym fragmencie. Mieszkańcy mieli tak brzydkie figury i tak pospolite rysy, że diabeł przyznał, iż nigdy nie widział nigdzie podobnych, jeśli nie liczyć mieszkańców angielskiego miasta Norwich. Zasłużył?
Nie, nijak nie da się usprawiedliwić palenia książek czy ich zakazywania przez tworzenie jakichś czarnych list. To jest po prostu cenzura. Każda wiedza jest istotna. Każdy zbiór poglądów jest warty tego, żeby się z nim zapoznać, nawet jeżeli się z takimi treściami nie zgadzamy, bo inaczej będziemy tkwić w tych swoich bańkach informacyjnych i się nawzajem na siebie nakręcać, aż w końcu szambo wybije. Przez walkę z wiedzą, przez cenzurę. Oczywiście w naszych czasach jest to szczególnie realne, biorąc pod uwagę to, że żyjemy w czasach internetu, ale kontrolowanie tego, co kto czyta i co kto ogląda, to nie jedyne zagrożenie, jakie czyha w sieci. Bo w zasadzie w każdej chwili nasze dane mogą wycieknąć z jednego z miejsc, w których zdążyliśmy je przez lata zostawić. Co gorsza, mogą zostać sprzedane komuś, kto będzie się nimi w nielegalny sposób posługiwał. Gdzie się takie rzeczy dzieją? W dark webie, ale na szczęście teraz dzięki NordVPN możecie się o tym natychmiast dowiedzieć, bo pakiet Norda w swoim arsenale ma również opcję Dark Web Monitor, dzięki której ekspresowo zostaniecie powiadomieni, jak tylko wasze dane zaczną się pojawiać na podejrzanych stronach. Narzędzi, które pomogą Wam być w necie bezpieczniejszymi, Nord ma oczywiście dużo więcej. A czy taka kolosalna praca wpływa na prędkość netu? Odrobinę, ale to jest i tak najszybszy VPN na świecie, a poza tym sami możecie zdecydować, które aplikacje wymagają ochrony, a które nie. To jest bardzo łatwo ustawić w ich aplikacji. Zdecydowanie się więc opłaca, tym bardziej, że z naszym spersonalizowanym linkiem kupicie pakiet Norda z kolosalną zniżką i jeszcze dostaniecie 4 miesiące gratis. Wbijajcie zatem śmiało po szczegóły do opisu filmu, a my widzimy się niedługo. Partnerem odcinka był NordVPN.